Hej, cześć, siemanko ludziska, witam was w 37. odcinku z serii Zagrajmy w Gothic Edycja Rozszerzona. I w tym odcinku planuję atak na miasto orków. Jednak co z tego ataku wyniknie, to ja nie wiem. Spróbujemy dlatego raz, a później jak atak nie wyjdzie, to damy sobie spokój. No i spróbuję zaatakować inną stroną, spróbujemy zaatakować od góry. Ponieważ od góry, no, troszeczkę tak jakby z zaskoczenia. No i właśnie, nie, no może, no z zaskoczenia to ta niby też, ale to właśnie tutaj o to chodzi, że jak tak zaatakujemy, to po prostu zaatakujemy tych słabszych, tańczących orków. A później właśnie będziemy mogli się zająć no, tymi lepszymi. Dobra, wyciągniemy mieczyk. Jeszcze zaraz wyciągniemy telekinezę, może telekinezą coś uda nam się złapać. Wiadomo, coś ciekawego zawsze się znajdzie. Okej, jeszcze oczywiście lecimy tędy. No i pójdziemy może tym górskim szlakiem, zobaczymy. Może uda nam się coś jeszcze znaleźć. Mam napój. A tam jest jakiś strażnik na właśnie warcie. Pilnuje. Mamy tutaj kolejny napój. Jakiś pewnie słaby amulet. I czysty alkohol. Tutaj natomiast mamy całkiem spory niewykorzystany teren. No niewykorzystany, bo jak latamy z telekinezą, to nic tutaj nie widzę. Ale w sumie ciekawe, no tutaj twórcy na pewno coś zamierzali jeszcze dodać. Wiadomo, Pirania tam się kiedyś wypowiadała, że im zawsze nie starcza czas na wszystkie pomysły. No wiadomo, nie starcza im na realizację tego, co chcą. Wszystkiego. Dlatego Gothic 3 na przykład też wyszedł jak wyszedł właśnie. Wyszedł tak, a nie inaczej. Chociaż i tak uważam Gothica trójkę za bardzo dobrą, bardzo dobrą gierkę. No i właśnie faktycznie troszkę jest jak dla mnie gorszy od jedynki czy też ten dwójki, ale jest również bardzo dobry, a na przykład z takim content modem, no zobaczymy, jak będzie jeszcze tam Community Story Project wyglądał. Być może dorówna właśnie poprzedniczką.
Napój kolejny. Spoko. Kroimy napoje. No i można zapisać przed atakiem. A więc zapisujemy i zaraz lecimy na orki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Hu, hu, hu. Wynocha! Nie daliśmy rady. Niestety. Ale się nie poddajemy i lecimy dalej oczywiście. Wyciągamy mieczyk. No dobra. Udało nam się zabić jednego orka. Ale jeden... Tutaj jest. Jak się wychylił na nas. Co oni tam... O, dalej odpierdzielają, to ja nie wiem. Ale coś właśnie odpierdzielają, bo po prostu lecą przed siebie. Ja nie wiem. Trochę dziwnie się zachowują. A, cholera, jeszcze jeden ork został. I co tutaj się wydarzyło? Chyba z 500 broni. Nie no, 500 broni może nie, ale... Debilne orki między sobą walczyły. Skórę czy nie skóra, natomiast tam się znajduje. Co ty, orku, masz do nas jakiś problem? Ups. Chyba nie był to najlepszy pomysł. Po prostu pójście w tamtą stronę. Mamy tutaj napój też jakiś. Rozejrzymy się tutaj, co zostało dodane i prawdopodobnie No widzicie, no orkowie walczą między sobą, póki co to nie ma najmniejszego sensu tutaj właśnie walka z nimi. No ale co, pokazałem wam właśnie kawałek góry i tam zebraliśmy jakiś amulecik. Szkoda troszkę, bo trochę doświadczenia już by nam wpadło. Tutaj musimy zeskoczyć i teraz w sumie udam się na chwilkę do nowego obozu. Jest w sumie noc, a więc prawdopodobnie właśnie Linie śpi i właśnie przyszła mi na myśl, że on ma jedną z najlepszych broni w grze. Chyba trzecią ma najlepszą broń, bo wiadomo, przed tym jest Gniew Innosa, a na pierwszym miejscu właśnie Uriziel, chociaż Uriziel raczej zadaje właśnie obrażenia magiczne, a nie obrażenia właśnie takie fizyczne. No i też prawdopodobnie właśnie Gniew Innosa na niektórych przeciwników jest lepszy niż właśnie Uriziel. No ale dobra, wykład o mieczach kiedy indziej. Póki co właśnie zmierzamy do tego obozu po ten toporek Lee. Zadaje chyba z tego co pamiętam 105 obrażeń, nie wiem natomiast jakie jest tam z wymaganą siłą. Ale najwyżej siłę jakoś się dorobimy. Jeszcze został nam troll do zabicia w kanionie, ale też się raczej póki co nie damy sobie z nim rady. Mówi się trudno, kiedy indziej się nim zajmiemy. A póki co właśnie idziemy do Lee, tutaj Lewus standardowo sobie smacznie śpi. I w starym obozie już chyba zrobiłem wszystko, co było do zrobienia. W ogóle w każdym obozie już chyba zrobiłem wszystko, co było do roboty. A więc teraz tylko, no prawdopodobnie ostatni odcinek, w którym tak sobie swobodnie biegamy. No już w następnym odcinku przypuszczalnie właśnie nabiję sobie, no może nie nabiję, ale po prostu no zdobędziemy drugi rozdział gierki i skupimy się bardziej szybko na fabule właśnie. Szybko przejdziemy na trzeci rozdział i tam troszeczkę dłużej właśnie posiedzimy na tym.
Schowaj. Masz. Co się dzieje?
Nic się nie dzieje, panowie, najemnicy. My tutaj tylko oskubaliśmy list dobytku, który miał, a ty... No jamnik do nas strzela.
Weź się opanuj, najemnik.
Jeszcze tego pożałujesz.
Jeszcze tego pożałuję.
Znowu.
Znowu szukasz kłopotów?
Spokojnie. Piękny widok.
No i co, musimy toczyć od razu wojnę z najemnikami, czy jak to jest?
No, i żeby mi to był ostatni raz.
Stać!
O, udało się. Chociaż tam jakiś najemnik jeszcze debil mi we mnie strzelił. No, nie wiem, który to najemnik, ale... Kto tutaj do nas strzela? Torlof, no idiota. Zaraz my tutaj pójdziemy jeszcze na chwilkę, zobaczymy, czy wszystko jest w porządku. Ja tylko chciałem, panowie, toporek Lee. Nic więcej od was nie chcę. A wy od razu na mnie tutaj napadliście.
Nigdy więcej się tu nie pokazuj.
Ten tutaj jak wyskoczył z toporem. No, zagadamy do Torlofa, chciałbym do was dołączyć, to może nie. Ale już chyba nikt do nas nie ma pretensji. Długi łuk sobie leży. Nikt nie podniósł, a więc też sobie skubniemy.
Znowu
Znowu szukasz kłopotów, Lin, no niestety wystraszona minka.
Stać!
A tutaj nikt nie przejdzie bez podania hasła, no to chyba wszystko powróciło do normy. I nikt na tym nie ucierpiał. Tak mocniej w sumie. Pogadamy z Goenem. Goen nie pij tyle. Ziomeczku. I mamy koniec.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. W takim wypadku i my, no co? My już wracamy na dobrą sprawę do starego obozu. Zobaczymy właśnie ten toporek. Lee. Topór Lee. Obrażenia 105. Mieczyk zadaje 105 obrażeń, a więc jest przekozacki. Tylko, no też 95 siły wymaga, żeby go używać. My mamy no prawie 40 siły, a więc o dużo mniej. Z tych mikstur tymczasowych możemy wytrzasnąć co najwyżej 40 siły, a więc 15 musimy się jakoś dorobić siły. No w sumie dwie miksturki i już będzie dobrze. Natomiast jeszcze musimy chyba wywar potęgi sobie skołować. Ten taki krótkotrwały.
Bo mam miksturkę siły jedną i to tyle, co mamy. No i wtedy też przypuszczalnie jakbyśmy mogli się nauczyć jeszcze broni dwuręcznej od kogoś, to by było mistrzowsko. Wtedy byśmy założyli toporek, tutaj to, porobili te rzeczy, ogólnie wszystkie. A póki co właśnie wychodzimy z obozu jak gdyby nigdy nic. Jeszcze może się udamy do myśliwych, do obozu myśliwych. Troszeczkę drewna pociąłem, myślę, że będziemy mogli oddać. No i też właśnie planuję zostać tutaj strażnikiem, a później magiem ognia. No przypuszczalnie później jeszcze najemnikiem i magiem wody, a później już nekromantą. Tak to będzie chyba wyglądało. No ale dobra. Oczywiście zrobimy save'ik przed dołączeniem do jakiejkolwiek gildii. Kiedyś może sobie po prostu wczytam i no i od tego momentu przejdę gierkę inną gildią. Magnus Claw. Stół alchemiczny. Mamy coś do ulepszenia? W sumie mamy esencję życia i wyciąg życia. No to spoko, można ulepszyć. Siły nic nie mamy. Mamy jeszcze wyciąg ducha. No to teraz będziemy się musieli męczyć. Ulepsz mikstury. Jeden eliksir. Jeden wyciąg. Co jest? Ulepsz mikstury. Eliksir życia. Do drugiego eliksiru nie mamy składników, ale... Jeden jeszcze wyciąg życia powinniśmy skleić. No, jest. I teraz eliksir. No i czemu na eliksir już nie starcza tego, tak jakbyśmy nie mieli nic już całkowicie. A teraz już się udało. Trochę dziwnie to jest, ale czepiać się już nie będę. Bo i tak modyfikacja jest przekozacka. Mamy 3 piętnastki. Tutaj mamy 8 do życia, no całkiem spoko. Chwila, mamy 8? Wydawało mi się, że... No, wydawało mi się, że będziemy mieli więcej. Ale 8 to też nie jest najgorzej w sumie.
Dobra, ty ziomuś, daj mi drewno. I pociąłem drewno. Przy okazji. No jeszcze możemy trochę popiłować. Sprawdzimy, czy mamy troszkę pociętego drewna. Jak mamy, to po prostu olejemy sprawę, a jak nie, no to po prostu pociechamy trochę tego drewna. Drewniane patyki 15, nie mamy chyba pociętego drewna w ogóle. Dobra, dobra, to w sumie olejemy. Kiedy indziej się potnie. Póki co już zaraz skończymy odcinek, ale jeszcze no jeszcze w sumie chcę spróbować jedną rzecz. 50 punktów mamy nauki. Mógłbym się nauczyć już na przykład złodziejstwa na mistrz. Wtedy by nam tylko kilka umiejętności zostało do nauki.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ale dobra. Teraz zapiszemy. Zapiszemy na pierwszym. No i zaraz pokażę wam, co ja chcę tutaj wyczynić. Tylko jeszcze musiałem pościągać tutaj wszystko, co mamy założone.
Musi być jednak ziarno prawdy. Mam już dość.
Teleportacja do domu maga, czyli otrzymaliśmy teleportację właśnie do tego miejsca, gdzie on leży. Dobra, otwieramy. I od początku lecimy z tymi broniami. Mamy pełno mieszków, które chcę zobaczyć, co te mieszki nam tak naprawdę no dadzą. Tam był magiczny łuk, zajebiaszczy magiczny łuk. Ale dobra, można olać póki co tutaj
Musi być jednak ziarno prawdy.
wszystkie te z magii, wszystko w ogóle dajemy do skrzyni.
W dzisiejszych czasach na nikim
Zwłaszcza zioła, bo no ziół też mamy sporo całkiem tutaj, ale też no 10 mamy ogniocieni. Troszkę liściu dębu, liść dębów, liść dębu i jeszcze też na pewno troszeczkę kocianki mamy.
Musi uważać na to, co mówisz przy obcych.
Niektórzy kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
No i tutaj... Dobra, to wszystko sobie bierzemy, oczywiście. Woda święcona, klucz do skrzyni, skóra białego wilka, jabłkowy joint, miodowy,
Myślisz, że
ziołowy tytoń, no wszystkie te tytonie to oczywiście
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
dajemy na tamtą stronę. Sakiewka Glena to i zostawimy.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
To tak samo.
Może nigdy się
Puchar Alexa, no wszystko. Te sakiewki wszystkie zostawiamy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Żeby zaraz sprawdzić, co z nich tak możemy właśnie wydobyć.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No, troszkę tych trofeów myśliwskich mamy. Lutnia, wędka, zwykły bandaż.
Od razu wiedziałem, że
Troszkę pazurów.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Okej, sakiewki.
To się chyba nigdy nie skończy.
Kłów mamy prawie 400, no całkiem sporo.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
No ale to zwykły kieł w sumie.
Zawsze to samo.
Paczka ze stalą, tutaj
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
raczej nie mamy nic ciekawego. No zostawiamy tylko
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
sakiewki i sprawdzamy, co tutaj jest ciekawego. Może natkniemy się na coś właśnie fajnego.
Ludzie zawsze gadają.
Mamy 5 sakiewki pełnych gwoździ, no to już wiadomo, że będą w niej gwoździe.
Uważać na to, co Nie powinieneś wierzyć. Ludzie zawsze gadają.
Sakiewka jest czymś wypchanym. Kilkanaście ziół znalazłem.
Że
Spoko, tutaj bardzo wypchana sakiewka. Tutaj 10 tylko bryłek.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
No ale zobaczmy, co tutaj są za rzadkie zioła. Mamy psiankę, mamy orkowe ziele, mamy ogniocień, 3 ogniocień i 4 liść dębu.
Lepiej się do tego nie mieszać.
No to akurat z tego jestem bardzo zadowolony, z tych dwóch rzadkich roślinek. Z tych dwóch rodzajów właśnie rzadkich roślinek, ale póki co też nie będę tego otwierał.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Może jakoś ten w inny sposób będziemy mogli po prostu do tego dojść. A póki co już skończymy w sumie
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
odcinek, a więc do usłyszenia w kolejnym odcinku, w którym właśnie już zostaniemy cieniem sobie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
A więc tak naprawdę właśnie już od następnego odcinka rozpocznie się życie w kolonii.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
No ale to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Na razie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.